W Warszawie afera, bo jego ekscelencja Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych, yy, zwrócił się do Stanów Zjednoczonych z prośbą o zgodę na zestrzeliwanie rosyjskich rakiet latających sobie nad Ukrainą. Otóż, yy, pomijając meritum, yy, warto zauważyć, że to jest coś skandalicznego, że suwerenne państwo, jakim jest Polska, zwraca się do swojej macierzystej, że tak powiem, kraju rządzącego, czyli do Stanów Zjednoczonych, z prośbą o zgodę, żeby zrobiło coś, co ono sobie może zrobić samo. No otóż oczywiście prawda jest taka, prawda jest taka, że gdyby Polska zaczęła zestrzeliwać te rakiety rosyjskie sama z siebie, no i Rosjanie nam zrobili jakieś kuku, no to wtedy Amerykanie wzruszą ramionami, nie mają obowiązku bronić Polski, bo to Polska wszczęła wojnę z Rosją, a nie Rosja z Polską. I NATO nie ma obowiązku Polski bronić, to byłoby idealnie. W związku z czym yy, pan minister Sikorski chce się zabezpieczyć i chce, żeby to Ameryka wyraziła na to zgodę, to wtedy ona będzie niby za to moralnie przynajmniej odpowiedzialna. Ale przyznajcie Państwo, że to jest kuriozum, prawda, że się o coś takiego prosi. Ale przejdźmy teraz do sprawy zasadniczej. Jednocześnie z tą prośbą dwóch posłów do Kongresu, pan Wilson, republikanin z południowej Karoliny, i pan Cohen, demokrata z Tennessee, zwrócili się właśnie z podobną prośbą do prezydenta, żeby wyraził zgodę, żeby Polska mogła zestrzeliwać te rakiety. Co, co ciekawe, powołują się na to, że dwa lata temu w Przewodowie spadła rakieta i zabiła dwóch Polaków, ale to była ukraińska akurat rakieta, więc a o czym, o czym oni nie mówią? Cytują to właśnie jako zagrożenie Polski, że Polska ma z tej okazji prawo do zestrzeliwania rakiet rosyjskich. Otóż pan Sikorski się pochwalił, że to jest ponadpartyjne, czyli dwupartyjne poparcie, prawda, i od republikanów, i od demokratów, ale zauważmy, że to są jedni i drudzy, to jest jedno lobby, konkretnie lobby żydowskie. Jest takie lobby, demokratów popiera nasza stara, dobra Żydokomuna, taki pan senator Bernard Sanders, no to jest typowa Żydokomuna z Galicji. Ona, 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 się, ona pochodzi z, <laughs> z Galicji. A natomiast republikanów popiera bardzo ciekawa formacja, nazywają się neokonserwatyści, o tym powiem parę słów, bo nie wszyscy w Polsce wiedzą, co to są neokonserwatyści. Otóż pamiętam, kiedy byłem w U S A w osiemdziesiątym piątym czy szóstym roku, Nie, to było jeszcze wcześniej, na kongresie wolnościowców Mont Pelerin Society w Monachium, gdzie wszyscy z zapałem czytali artykuł w National Review. Artykuł ten brzmiał, no, że bardzo się cieszymy, że są neokonserwatyści, ale oni muszą nas jeszcze przekonać, że są konserwatystami. Co to są neokonserwatyści? Otóż neokonserwatyści to są <clears throat> politycy, którzy byli socjalistami i zmądrzeli, no bo mądry człowiek nie może być socjalistą, prawda? Tylko albo idiota, albo człowiek, który kłamie, ale no wie, że ludzie w to uwierzą i tak gada dla pieniędzy. Normalny człowiek nie może wierzyć w socjalizm, więc oni zmądrzeli, Żydzi to mądrzy ludzie, więc zmądrzeli, porzucili socjalizm i nazwali się neokonserwatystami. Ale, ale rzeczywiście porzucili socjalizm, natomiast nie porzucili pewnych metod typowych dla socjalistów i również to wszystko faktycznie to byli Żydzi. I u tych ludzi przeważa, że tak powiem, poparcie dla państwa żydowskiego nad sprawami ideologicznymi. Pamiętam, jak rozmawiałem na przykład ze świętej pamięci Miltonem Friedmanem, niewątpliwie jednym z ludzi, na których się powołują neokonserwatyści, który powiedział mi, no ja nie rozumiem, dlaczego Żydzi, którzy zawdzięczają cały swój rozwój, bogactwo kapitalizmowi, gdzie się nie dorwą, to budują socjalizm, cholera jasna, nawet w Izraelu. Otóż ci neokonserwatyści powinni popierać Izrael, jeżeli nie buduje socjalizmu, a zwalczać Izrael, jeżeli buduje socjalizm. A nie, oni to nie robią, dla nich jest ważniejszy tutaj nacjonalizm niż, niż ideologia antysocjalistyczna. Także to jest takie dziwne ugrupowanie. I teraz jeden z tych panów to jest właśnie stara Żydokomuna, a drugi to jest neokonserwatysta i te lobby żydowskie tutaj popiera ten polski wniosek. I pan Sikorski się tym bardzo chwali. To nie jest groźne jako takie. Gdyby doszło do głosowania w kongresie, to nie padłoby zatem więcej niż pięćdziesiąt siedemdziesiąt głosów, bo amerykańscy posłowie nie są idiotami i nie chcą wojny światowej, z całą pewnością atomowej zwłaszcza. W związku z czym to jest tylko, to jest tylko tak zgłoszone. Ale uwaga, jest to apel do prezydenta. Otóż w U S A prezydent ma spore, spore uprawnienia, bardzo duże uprawnienia i poza wypowiedzeniem samej wojny, a i to się czasami zdarzało, może robić w polityce zagranicznej co chce. I to jest prośba do prezydenta, jego ekscelencji Józia Bidena, żeby taką zgodę wyraził. Proszę zwrócić uwagę, że do wyborów zostało jeszcze tylko kilka dni. I jeżeli teraz pan prezydent wyrazi tę taką zgodę, no to teraz się powoła na nią jego ekscelencja Jarosław Sikorski i zacznie te rakiety wystrzeliwać. Czyli powiedzmy jasno, Ukraina prosiła o to pod pretekstem, że chce chronić swoje instalacje gazowe w Stryju czy gdzieś tam. Stryj to jest niedaleko od Lwowa, nawiasem mówiąc. Otóż, gdyby chodziło o ochronę instalacji, to oczywiście trzeba by Ukrainie dać te rakiety. Już trudno, tyle się mi dali, to jeszcze dajmy jej te rakiety. Niech sobie je umieści między Stryjem a Rosją, prawda? I tam będę chroniła. Natomiast jeśli te rakiety są za Stryjem, no to oczywiście obrona jest znacznie mniej efektywna. I to dowodzi, że to wcale nie chodzi o ochronę żadnych instalacji gazowych, tylko chodzi o wciągnięcie Polski do wojny. Jak się kończą w tej chwili Ukraińcy, już kończy się mięso armatnie ukraińskie, trzeba wciągnąć do wojny Polaków. I stąd <clears throat> musi być taki protest, protest w Polsce, że nie chcemy dać się wciągnąć do tej, do tej wojny, która zresztą może się skończyć wojną światową, bo to nigdy nic nie wiadomo, prawda, co, co nastąpi. Elementem, elementem dodatkowym może być to, że podczas wojny, <clears throat> podczas przeprawy przez, przez rzekę nie zmienia się woźnicy, głosi stare powiedzenie. Otóż być może niektórzy myślą, że jeżeli U S A wszczą wojnę światową jutro czy pojutrze, to wtedy Amerykanie w wyborach nie będą chcieli zmienić demokratów na, na inną partię. Na inną partię to może być dodatkowy element, który mówi, dla, dlaczego te lobby chce, chce, żeby Ameryka pozwoliła Polsce rozpocząć działania wojenne. Przypominam, że <clears throat> historycznie to było w ten sposób, że to nie jest przecież pomysł pana Sikorskiego dnia dzisiejszego. Kiedy były wybory w Wielkiej Brytanii, gdzieś tak nie pamiętam, w sierpniu chyba, czy, czy pod koniec sierpnia, został wybrany nowy premier i natychmiast mianował nowego ministra spraw zagranicznych i ten na drugi dzień przyjechał do Warszawy, do Polski, a potem do Chybielina, do prywatnej posiadłości jego ekscelencji Jarosława Sikorskiego i, i <clears throat> tam niewątpliwie namawiał go do, do tego, bo na drugi dzień z kolei, czy trzeci dzień po jego wizycie, właśnie Jarosław Sikorski zgłosił taki wniosek już wtedy. Ale wtedy pan Jan Stoltenberg, który jest, był generalnym sekretarzem NATO, ofuknął go wręcz, wyraził sprzeciw, powiedział, że nie ma na to zgody. To było wyciągnięcie NATO do wojny i NATO na to nie wyraża zgody. Więc on przycichł, ale pierwszego października zmienił się gensek NATO. I nowy generalny sekretarz na ten temat się jeszcze nie wypowiedział. Pewno czeka na to, co powiedzą Stany Zjednoczone. Także sytuacja jest nad wyraz niepokojąca i kto wie, i kto wie, czy ten tydzień to nie będzie decydujący tydzień w historiach ludzkości, bo po prostu może się w tym tygodniu rozpocząć pełnoskalowa wojna światowa. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Dziękuję za uwagę.